Witajcie bardzo serdecznie, tu Krzysztof z Bożej Strony Życia. Dziś mam dla was nowy podcast z cyklu Biblia Fragment na dziś i w nowym formacie. Posłuchajcie. Zachęcam was do otwarcia Biblii, by śledzić czytany przeze mnie fragment w waszym przekładzie. Wiadomo, przygody mogą się różnić. Na początek przeczytam całość, a później będę rozważał poszczególne wersety. Księga Jeremiasza, rozdział 29, wersety od 11 do 13. Jestem bowiem świadomy z zamiarów, jakie zamyślam co do Was, wyrocznia Pana. Zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić Wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie swe modlitwy, a ja Was wysłucham będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie albowiem będziecie mnie szukać z całego serca. Fragment, który wam zacytowałem, przedstawia Boga, jaki on naprawdę jest. Wielu ludzi, którzy nie mieli z Bogiem żywych relacji, myśli, że Bóg jest tylko surowy i każe za grzechy. Werset 11. Jestem bowiem świadom zamiarów jakie zamyślam co do was. Wyrocznia Pana. Zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić Wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Bóg zna całe nasze życie. Nasze grzechy, nasze porażki, nasze trudne chwile, nasze radosne chwile, sukcesy itd. Mimo wszystko, w 11. wersacie mówi, że ma wobec Ciebie i mnie dobre zamiary. Zamiary pełne pokoju, on nie czeka tylko na nasze błędy i porażki, by je wytykać. Bogu zależy, byś żyła żył dla Niego, bo On chce Ci błogosławić w każdej dziedzinie Twojego życia, na przekór pandemii i wojnie w Ukrainie. Dlatego warto uczynić Jezusa Chrystusa swoim Panem i Zbawicielem. Jeżeli w sercu poczujesz przekonanie, żeby to zrobić, to pod podcastem znajdziesz link, jak to zrobić. Przykład z mojego życia. Jakiś czas temu wspominałem Wam o problemach technicznych, jakie mnie nękały i nie tylko. Lecz Bóg mi pobłogosławił finansowo, że mogłem kupić nowy sprzęt za ponad 7000 złotych. Chwała Panu, bo On to przewidział i mogę działać dla Niego dalej. Werset 12. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie swe modlitwy, a ja was wysłucham. Bóg nie jest głuchy na nasze modlitwy. On każdą z nich słyszy i odpowiada na nie w swój sposób. Czasem chcemy, żeby Bóg zadziałał w konkretny sposób, a Bóg zadziała w najlepszy dla nas sposób, choć różniący się od naszego. A sam się ostatnio o tym przekonałem, ale to już temat na inny podcast. Werset trzynasty: Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, albowiem będziecie mnie szukać z całego serca. Bóg chce mieć relacje oparte na wierze, zgodne z Biblią i w szczerości. Przed nim się nic nie ukryje, więc jak zgrzeszysz, czy zawalisz inną rzecz, to powiedz o tym Bogu szczerze. Żałuj za popełniony grzech. Proś go o rozwiązanie złej sytuacji, w jakiej jesteś. A on wskaże ci najlepsze wyjście z tej sytuacji. Dla niego nie ma nic niemożliwego. I za to Bogu chwała. Amen. To by było na tyle w tym podcaście. No na następny podcast zapraszam Was już za dwa tygodnie. Życzę Wam bliskości Boga na co nie i trwania w Jego słowie. Pozdrawiam, Krzysztof Boża Stonożycia.